Lara, ty działasz w modelingu, widzimy ciebie w pięknych modowych sesjach, między innymi dla marki MMC. Jak ty się czujesz w tej roli?
Bardzo dobrze. Gdybym się nie czuła, to bym tego nie robiła. Testuję się cały czas, badam swoje możliwości, swoje granice i dopóki mnie to bawi i ktoś będzie uważał, że mi to wychodzi, zaznaczę ktoś, na czyim zdaniu mi zależy, to będę to robić, bo super się przy tym bawię.
Słuchaj, w sieci zawsze są skrajne komentarze. Czy ciebie w ogóle jeszcze ruszają te negatywne?
Musiałabyś założyć, że jakiekolwiek czytam. Ja nie czytam artykułów na swój temat w ogóle i nie mam żadnych, już nie mam żadnych życzliwych znajomych, którzy mi o takich artykułach donoszą.
Ale mi chodzi, że też na profilu czasami się pojawiają.
Wiesz co, ja uważam generalnie, że ludzie nie, tak jak przede wszystkim ludzie, którzy cię nie znają, mówią o ich wizji twojej osoby na podstawie szczątkowych informacji, które mają na twój temat, bo bardzo często nie pofatygują się o więcej informacji. Więc czy ja mam zaburzać moje poczucie własnej wartości opinią osoby, która mnie nie zna? Nie, bo ona jest klientem przekonanym i wie, co ma myśleć. Ona sobie wyrobiła zdanie, zanim mnie poznała, więc ma po prostu taką potrzebę chwilowo, a no ja się nie mogę temu dawać, bo to byłby absurd. Na każdą osobę są złe komentarze.
Lara, wielkimi krokami zbliżają się święta wielkanocne. Te święta kojarzą się między innymi z pyszną kuchnią. Co wy przygotowujecie na te święta i jak zamierzacie je spędzić?
My w tym roku wyjeżdżamy do wspaniałego miejsca, gdzie klimat będzie agroturystyki, więc będzie wspaniałej po prostu jakości jedzenie, wspaniałe warzywa, pyszne jajka. Więc ja się na to bardzo, bardzo cieszę. Oczywiście zabieramy ze sobą słodycze nasze, bo do tego jesteśmy przywiązani, ale też potem mamy dwa śniadania w tym roku, więc drugie będzie z mamą, z bratem, z dziadkiem. I tam nie może zabraknąć mojego kruchego ciasta, jak mi mama to przedstawiła, że mogę wyjechać, ale kruche muszę zrobić. Jajek faszerowanych, które uwielbiam robić, śledzi, bo u nas śledzie są zawsze, jak jest sałatka jarzynowa, to muszą być śledzie. No słuchajcie, taki klimat.
Jakiś czas temu pani Magda Gessler, twoja mama, zdradziła mi przepis na idealną sałatkę jarzynową.
Aha.
Powiedziała mi, że uwielbia jabłka w sałatce. Czy ty również lubisz ten składnik?
No obowiązkowo, muszą być jabłka.
A czy Lara Gessler zdradziłaby nam przepis na to idealnie kruche ciasto, o którym przed chwilą wspomniałaś?
Oczywiście, że tak. Idealne kruche ciasto to ciasto przede wszystkim bez proszku do pieczenia, bo jak sama nazwa wskazuje, ma być ono kruche, a nie miękkie. Więc 280 gramów mąki pszennej, 20 gramów mąki ziemniaczanej, 200 gramów zimnego masła, 82%, 100 gramów cukru pudru, 3 żółtka, żadnych całych jaj, bo wtedy ciasto robi się twarde z kolei. Otarta skórka z cytryny, z pomarańczy, wanilia, jeśli ktoś lubi, i zawsze wypiekać na złoto, żeby wykorzystać cały potencjał skarmelizowanego cukru i masła.
A coś do tego? Jakaś polewa, jakiś cukier puder na wierzch?
Nie, no to znaczy to jest podstawa, to jest kruche ciasto, a na tym robimy mazurki albo sernik potem.
A to myślałam, że to jakaś taka specjalność twoja, że po prostu ciasto kruche sauté.
Nie, nie, nie. Moja mama w ogóle uważa, że trzeba mieć dobrą rękę do kruchego. Powiedziała, że ja mam najlepszą w rodzinie, więc dlatego zawsze mi to przychodzi.
Rozumiem. A sałatka jarzynowa według ciebie idealna?
Ja lubię, jak jest dużo majonezu, jak jest trochę soku z ogórków, zawsze daję sok z ogórków, bo to ją i nawilża, i też trochę ją zelży, a jednocześnie daje tę super kwasowatość. Bez jabłka, groszek, nie kukurydza, znaczy z jabłkiem, bez ziemniaka. Ja lubię z porem, moja mama nie lubi z porem, to tutaj się nie zgadzamy.
A warzywa z rosołu?
O, kocham warzywa z rosołu, ale ja też lubię, jak te warzywa są nierozgotowane, więc ja je gotuję tak, jakbym gotowała wywar, czyli dodaję liścia laurowego, pieprzu i tak dalej, ale nie, no nie rozgotowuję ich tak. Lubię, bo lubię drobną kostkę, więc lubię, jak coś tam pod zębem jednak czuć opór.
Groszek, kukurydza, grzybki marynowane?
Grzybki absolutnie, groszek absolutnie tak, najlepiej drobny, kukurydza absolutnie nie.
Tu postawimy kropkę. Lara, ty lubujesz, pasjonujesz się kuchnią, znasz się na tym. Czy przerażają ciebie obecnie ceny, między innymi masło, o którym tutaj tak rozmawiałyśmy?
Myślę, że ta kwestia z masłem jest to jednak kwestia lobbingowa i ona się rozwinie, rozwiąże za chwilę. Bo jak czytałam różne opinie na ten temat, zarówno rolników, jak też specjalistów, to wynikało z tego, że jednak jest to troszeczkę sztucznie napompowana sytuacja. Więc myślę, że to akurat stanieje. Staniały ostatnio warzywa, w sensie marchew staniała, ziemniaki staniały. 6%, niewiele, ale jednak. Więc tak, weganie mogą się cieszyć na tę okoliczność, natomiast wszystko inne jest droższe i te święta znowu będą droższe.
Ostatnie pytanie. Wy zawsze u siebie w Słodki Słony macie catering. Jak wy ogólnie to ogarniacie logistycznie, bo na pewno zamówień jest mnóstwo.
Tak, i jest to, no jest to mega przedsięwzięcie. Zawsze dodatkowe siły zaciągamy do tego. Zamówienia trwają kilka dni, otwieramy wcześniej i tak dalej.
No już trochę doszliśmy do wprawy, natomiast no jest to klęska urodzaju, ale trzeba się cieszyć, że można mieć taki problem.
Jeszcze tak zapytam, bo jesteśmy w klimacie luksusowych produktów. Czy Słodki Słony to jest taka luksusowa miejscówka?
Wiesz co, no jest dość droga, chociaż uważam, że... Znaczy może i tak, to było jedno z pierwszych drogich miejsc, drogich cukierni. Dlatego nam się to przykleiła ta łatka. I'm fine with that, tak jakby to jest spoko. Natomiast prawda jest taka, że jest bardzo dużo w Warszawie cukierni, które są równie drogie albo droższe, no, które nie mają może twarzy tak rozpoznawalnej na swoim sztandarze i dlatego mniej jest to komentowane. Więc oczywiście cena jest ograniczeniem, tutaj jest jakąś barierą. Pod tym kątem można powiedzieć, że jest to miejsce luksusowe, ale z drugiej strony no, dla mnie ważne jest to, żeby zjeść raz coś dobrego, na powiedzmy 2 tygodnie kupić sobie jedną super drożdżówkę, niż opychać się generycznymi słodyczami na co dzień. Tak ja wolę. Więc dla mnie to jest tak jakby dobrze wydany pieniądz. Natomiast tam to nie jest pretensjonalne miejsce. To jest miejsce domowe, drewniane, takie babcine trochę. My nie mamy monoporcji, dziwnych jakichś takich rzeczy. Jesteśmy tradycyjni, nie specjalizujemy się w rzeczach idealnych. Idealnie smakują, ale wyglądają jak u mamy, babcinie.
I rozumiem, że ty kochasz tradycję.
Wiesz co, rzeczy, które są z założenia, mają w swoim DNA bycie tradycyjnymi, takie powinny być. Mogłabym otworzyć drugą.
Czyli udziwnień nie lubimy.
Nie, to nie o to chodzi. Akurat nie w tym miejscu, bo to miejsce, jego trzonem jest tradycja. Oczywiście mogłabym otworzyć cukiernię, która byłaby nowoczesna, bo to byłoby założeniem. Ale słodki ma stać na straży przepisów tradycyjnych.